Ta mała Włoszka ma mały silnik, zaledwie dwucylindrowy o pojemności 900 cm3. Ma też prawie automatyczną skrzynię, ale o tym za chwilę. Kiedyś ypsilon w nadwoziu trzydrzwiowym, ta ostatnia wersja w nadwoziu pięciodrzwiowym. Lancii niestety nie ma już praktycznie na żadnym europejskim rynku. Został jedynie ten model, który gdzieś jeszcze we Włoszech jest oferowany, ale za to używane egzemplarze sprzedają się bardzo dobrze. Małe silniki, pancerne, dobre samochody, dobra konstrukcja, dobra płyta podłogowa, dobre zawieszenia. Naprawdę auto takie troszkę niedoceniane, dlatego że go nie ma jako nowy.
I też mało tego widać na drogach, nie? Bo z tego, co się orientowałem, to właśnie nie dużo tego jest na ulicy.
No. A zobacz, ile stylu, ile oryginalności.
Nie, wygląda...
No wiesz, włoska flaga limited edition. No to proszę bardzo.
Sprawdzimy.
Zobacz, jak tutaj te nożyska wejdą.
O! Nie, z tyłu nawet się przyzwoicie miejsce.
Ta kanapa jest krótka, ale foteliki, myślę.
No, docelowo z tyłu mają być dwa foteliki zapięte i tyle.
No. Bagażnik, zobaczmy zatem.
No, zobaczymy, czy wejdą tu jakieś zakupki.
Piękna, lekko garbata sylwetka ze spoilerkiem. Zobacz te wszystkie włoskie detale.
Nie, no.
To jest, te samochody naprawdę trafiają w zmysły.
Tak, powiem ci szczerze, że ta dupka mi się podoba.
No, mi też, no, naprawdę.
No, to fakt. Nieduży, ale to na zakupy wystarczy. Do tego ma służyć. To ma być auto miejskie.
Podobne auta z manualem można kupić znacznie taniej. Gdy przeglądaliśmy ogłoszenia, znaleźliśmy w całej Polsce tylko 5 podobnych Ypsilonek ze zautomatyzowaną skrzynią. Nasza niestety jest najdroższa. Jedno z oferowanych aut było o 1000 tańsze, rok młodsze i miało mniejszy przelot. Tak więc nasz egzemplarz, jeśli ma tyle kosztować, musi być idealny. Poproszę tutaj dżentelmena, który sprzedaje te samochody, bo też jestem ciekaw, czy one rynkowo nadają się do odsprzedaży jako samochody używane.
Jasne?
Puk, puk.
Dzień dobry.
Adam, czołem.
Daniel, cześć Adam.
Bardzo mi miło, cześć Danielu, witaj.
Dzień dobry.
Troszkę chcemy...
Pan kupujący, tak? Dzień dobry.
Tak jest, witam Adrian.
Pan kupujący, tak, pan sprzedający.
Daniel.
Będziemy rozmawiać o przedziwnym silniku fiatowskim, który jest oferowany w tych samochodach. Widzę, że wystawiasz 3 takie auta do sprzedaży. Czy te samochody się sprzedają w ogóle?
Tak jest.
Bo ludzie się boją tych silników trochę.
Bardzo dobrze się sprzedają.
O.
Tak, my w tym roku sprzedaliśmy blisko 25 sztuk, jak liczyliśmy. Różne silniki, bo sprzedawaliśmy silniki i 1.2 i te 0.9, tak.
Mhm. Te wolnossące, no.
Natomiast przy automatycznej skrzyni biegów ten silnik 0.9 dużo lepiej funkcjonuje niż przy silniku 1.2.
Właśnie z tego, co słyszałem, Danielu, takie słyszałem i czytałem opinię, że ludzie boją się tych skrzyni, bo to nie jest pełny automat.
To jest skrzynia tak zwana Dualogic i jest to zwykła skrzynia manualna z robotem zmieniającym biegi. Ja uważam, że daje sobie świetnie radę w miejskich warunkach, natomiast opinię to zostawiam już fachowcom, bo nam się nic nie dzieje. Po odpaleniu tego samochodu ludzie myślą, że coś jest nie tak z tym samochodem, że no, głośno pracuje, szarpie. On tak pracuje.
No kultura pracy też, szczególnie w tym trybie ekonomicznym, ekologicznym, takim tam było.
No tak.
I szarpanie ze strony skrzyni, i niezbyt dobra jazda samej jednostki.
Powiem szczerze, że tutaj przy tej skrzyni i przy tym silniku on zmienia biegi bardzo elastycznie.
No.
Naprawdę fajnie ta turbina się załącza i naprawdę fajnie zmienia te biegi. Ale miałem ostatnio Fiata 500 z przebiegiem 200 tysięcy kilometrów z tą jednostką napędową i właściciel tego samochodu powiedział, że jest przezadowolony z tego auta, więc uważam, że to są trafione silniki i fiatowskie silniki zawsze miały dobrą opinię, jeżeli chodzi o silniki benzynowe.
Na pewne rzeczy trzeba zwrócić tu uwagę, tradycyjnie zagęścić interwał olejowy, bo to jest jednak silnik dosyć mocno wysilony. I były problemy tutaj też z tym systemem Multi-Air, kiedy silnik zaczyna jeszcze głośniej pracować niż normalnie, to znaczy tak, że tam się...
To samo co w Alfie. To samo co w Alfie. Tylko nie wiem, czy wy wiecie, on jest naprawdę dynamiczny, ten silnik. On
A to się zaraz przekonamy, to będziemy sobie gadać, to jakby cukierek przez papierek próbować, nie? Lancia Ypsilon to mały i bardzo zwrotny samochodzik produkowany w Polsce. Technologicznie bazuje na Pandzie. Ten sam dwucylindrowy silnik i podzespoły można spotkać też w 500. Zautomatyzowana skrzynia ma trochę wad, ale ma też zalety. Nie powoduje uślizgów i strat energii, dzięki czemu auto pali tyle samo, co wersja z manualem. Bagażnik ma 245 litrów. By przewieźć większy wózek, trzeba położyć część oparcia kanapy. Kabina jest kolorowa i przytulna. Pora, by tym autem dla kobiety przejechało się dwóch facetów.